Stowarzyszenia Miłośników Sportu S M S Brzozów oraz Młodzi dla Brzozowa były organizatorami czwartych amatorskich Mistrzostw Podkarpacia w koszykówce. Do rywalizacji w hali zespołu szkolno-przedszkolnego w Humniskach przystąpiło sześć drużyn. W trakcie turnieju odbył się również konkurs rzutów za trzy punkty. Patronat honorowy nad imprezą objął radny Sejmiku Województwa Podkarpackiego Dariusz Sobieraj.
To jest powrót do Brzozowa tego turnieju mistrzostw. Bardzo się cieszę, że mogłem pomóc organizatorom w tym wydarzeniu. Młodzi ludzie chcą działać, to trzeba tylko wspierać takie inicjatywy. Jako radny wojewódzki mam taki nawet nie obowiązek, szczególnie mi chodzi o, o sport młodzieżowy, ale również ten sport taki na pograniczu, jak już ktoś wychodzi, wychodzi ze, z liceum, jedzie, czy jest po studiach, wraca w swoje okolice, chce, chce dalej być aktywny fizycznie.
Przede wszystkim chciałem podziękować za to, że zostaliśmy zaproszeni do współorganizowania tego wydarzenia, ponieważ jest to inicjatywa Stowarzyszenia Miłośników Sportu S M S Brzozów. Cieszy to, że turniej wraca do nas po blisko czterech latach. Cieszy też to, że coraz większa ilość młodych osób się aktywizuje. Ponieważ do tej pory na terenie tutaj regionu brzozowskiego byliśmy jedyną w zasadzie aktywnie działającą organizacją pozarządową, typowo młodzieżową. A teraz doszedł jeszcze do tego właśnie S M S Brzozów, za co serdecznie dziękujemy, za to, że mogliśmy mieć możliwość współorganizowania tego, bo jak widać frekwencja dopisała oraz na ten moment wszystko idzie zgodnie z planem.
Fajnie, miło jest zawsze do Brzozowa przyjechać. Oni, tak jak e, pan redaktor mówił, zawsze organizowali te turnieje. E, COVID trochę pokrzyżował plany, no i dzisiaj wracamy. To jest fajna zabawa, przyjemna atmosfera. Kości trzeszczą.
Bawimy się bardzo dobrze. Co prawda mamy już wiek, jaki widać po nas, że jesteśmy już troszkę wiekowi, ale dajemy radę, mimo tego, że są od nas młodsi.
Celem nadrzędnym zawodów była promocja aktywnego spędzania wolnego czasu. Zawody wróciły po przerwie spowodowanej między innymi pandemią.
Pandemia zatrzymała nas w domu. Te wszystkie zakazy były nie zawsze zrozumiałe przez nas wszystkich, ponieważ las, wypoczynek, stadion to, to, to jest to, co powinno nam towarzyszyć tak naprawdę w każdym tygodniu. Powinniśmy kilka godzin na to poświęcić. Pandemia spowodowała to, że jako społeczeństwo przytyliśmy. Pandemia spowodowała nadumieralność, szczególnie w schorzeniach przewlekłych. Musimy wrócić do dobrej aktywności. Jako lekarz, lekarz zajmujący się też problematyką zdrowia publicznego, bo jestem też niejako ekspertem w tym zakresie, mówimy wszystkim młodym, ale i starszym, ruszajmy się.
Tydzień temu był turniej w piłkę nożną w Sanoku. Wówczas e, był cel charytatywny. Dzisiaj bardziej promujący ten zdrowy tryb życia, Fajnie, naprawdę cieszymy się, że możemy tutaj być, bawimy się i mam nadzieję, że wrócimy cali i zdrowi.
Młodzi bardziej się garną do piłki nożnej lub do czegoś innego, a szkoda, mimo wszystko. No ja się wywodzę z piłki nożnej generalnie, ale od nastu lat już gram w koszykówkę.
Jako ciekawostkę mogę podać, że między najmłodszym a najstarszym zawodnikiem jest ponad trzydzieści lat różnicy.
Turniej wygrała drużyna D F Sanok, która w finale pokonała Mrówkę Brzozów. Na najniższym stopniu podium liceum z Ustrzyk Dolnych.
Polecam bardzo ten turniej każdemu, bardzo pozytywnie się zaskoczyłem. Bardzo fajna zabawa, dobry sędzia, wszystko pozytywnie.
Poziom jest bardzo dobry. Jeżeli chodzi o amatorskie, to mam porównanie, ponieważ cztery lata temu również byłem w szkole w Brzozowie na, na turnieju. Poziom był rewelacyjny. No, ja osobiście w koszykówkę nigdy nie grałem, nie ten wzrost, nie, może nie ta zwinność, była bardziej piłka nożna, bardziej była, była siatkówka, bardziej tenis stołowy, ale wspieram każdą dyscyplinę sportu, bo to w ten sposób trzeba promować sport i zdrowie wśród młodzieży, wśród dzieci, wśród dorosłych.
Ufundowano nagrody rzeczowe, puchary, statuetki, dyplomy, medale. Oprócz tego jeszcze poczęstunek dla zawodników, za co chcemy podziękować panu Łukaszowi Kościńskiemu, właścicielowi pizzerii Francesca. A ponadto przede wszystkim chciałbym podziękować panu Dariuszowi Sobierajowi, radnemu Sejmiku Województwa Podkarpackiego, ponieważ dzięki jego życzliwości i temu, że wy, dzięki temu, że wyciągnął do nas pomocną dłoń, w ogóle możemy się tutaj dzisiaj znajdować.
Mamy kilka drużyn w naszym województwie, yy, między innymi Krosno gra w pierwszej lidze. Ym, no ale y, nie jest ten sport tak bardzo rozpromowany. Bardzo fajnie, że są takie turnieje, kibice się schodzą, lokalne społeczności oglądają tą koszykówkę. No i oby to się rozwijało.